Hejka, witam w nowym filmie. Jest, słuchajcie, 10:22, sobota. Dla mnie to jest szok, bo ja zazwyczaj o tej godzinie wstaję, ale musiałam rano jechać do Gdańska. I byłam wściekła, <laughs> że jest sobota i muszę wstać o 8 rano, jechać do Gdańska, jeszcze jest obrzydliwa pogoda. Ale słuchajcie, puściłam sobie Die Antwoord w samochodzie i naładowałam sobie bateryjki na cały dzień. Uwielbiam Die Antwoord, kiedyś nie lubiłam. Jak nie znacie, to polecam wam się zapoznać z Die Antwoord i <laughs> ostrzegam, jeżeli nie znacie, to jest tego typu muzyka, że na początku mówicie, ja pierdzielę, co za gówno, ale później naprawdę wpada w ucho. A łączę się już teraz, bo jeszcze zajechałam do Lidla. Jimiś. Jeszcze zajechałam do Lidla, jak widzicie bałagan w tle, to sorry, muszę dzisiaj posprzątać chatę. I pokażę wam, co kupiłam przy okazji i będziemy robić śniadanie. Kupiłam tulipany, ja lubię te tulipany z Lidla, a moja mama miała wczoraj urodziny i jutro do niej jedziemy. Więc kupiłam takie tulipany. Jak chcecie, to możecie jej złożyć życzenia. 18 urodziny oczywiście. Także teraz wszyscy pauzują, ci co chcą, i składają mojej mamie życzenia. Będzie jej na pewno bardzo, bardzo miło, bo mama ogląda moje filmy i czyta komentarze. Do tego kolendra, bułki zwykłe dla Piotrka. I słuchajcie, no byłam na głodniaka w sklepie i zobaczyłam te bułki. Nie miałam też swoich woreczków, dlatego mam foliowe, ale to nic. Zobaczyłam te bułki bawarskie i uznałam, że mam na nie ochotę w tym momencie. I słuchajcie, zrobiłem sobie na śniadanie tą bułkę z awokado. Awokado to ja chyba nie jadłam już rok i jak na nie spojrzałam, uznałam, że tak, to jest ten dzień w roku, kiedy zjemy sobie awokado. Do tego tradycyjnie rukola zawsze musi być. Na obiad będę gotowała wywar warzywny, dlatego mam włoszczyznę całą, mam pora. No i gdzieś tam na dnie resztę. Pomidorki, ja kupuję w zimie te koktajlowe pomidorki. Szczypiorek, seler naciowy też do wywaru dam pewnie z jedną albo dwie gałązki, a resztę zawiozę mamie, bo jak wiecie, my oboje nie lubimy selera, ale do wywaru lubię. Do tego kupiłam nabłyszczacz, kupiłam ten z W5, zobaczymy, bo duży i tani, więc nie wiem, zobaczymy. Teraz mam kapsułki z W5 i jestem bardzo zadowolona, więc to. Do tego cukinia, do tego oj, banany, bo też będą nam potrzebne. No i tutaj, jak mówiłam, mam pietruszkę, nie będę wyciągać już wszystkiego, schowam do lodówki. Pietruszkę, marchewkę i selera do włoszczyzny. Oprócz tego worki na śmieci, to nic ciekawego, papryka. Ogólnie większość z tych zakupów, co pokazuję, jest do dzisiejszego filmu, jest do przygotowania dzisiejszych posiłków. Co tam jeszcze mam? Parówki te z Lidla, to wiecie, że mamy fazę. I jeszcze kupiłam Takiego batona piernikowego. Ja ogólnie jestem fanką piernika, dlatego się na niego skusiłam. I on też jest spoko, nawet kalorycznie, bo tam chyba jak sprawdzałam, to ma ze 180 kalorii w takim batoniku czy coś takiego, więc się skusiłam na takiego piernika. Tutaj już nic, tutaj już tylko ta włoszczyzna, więc to zaraz schowam do lodówki. I słuchajcie, skusiłam się na suszarkę do włosów, bo ja teraz miałam suszarkę z Remingtona i miałam ją już bardzo, bardzo długo. Kupiłam ją kiedyś w Anglii, ale mi się popsuła. Co prawda teraz rzadko suszę włosy, no zwłaszcza jak pracuję z domu, no to nie muszę ich tak często suszyć, ale czasami właśnie jest tak, że w dzień umyję i chcę je sobie wysuszyć i nie mogę, bo mam zepsutą, więc uznałam, ona chyba kosztowała 5 dyszek, jakoś tak, więc uznałam, że wezmę, zobaczę, nie potrzebuję nic, wiecie, mega super, ekstra, potrzebuję po prostu mieć suszarkę w domu, żeby raz na jakiś czas móc wysuszyć włosy. No, także to był taki szybki haul, co kupiłam na dzisiejsze gotowanko z wami. I co, zabieramy się za śniadanko, jak mówiłam, już 10:30 prawie, więc robimy śniadanko, później ja posprzątam chatę, no i takie tam, wiecie, Jimmyś. No. A Jimmyś jak zawsze jest niedobry. Myśli, że to dla niego zakupy. Nie? Myślisz, że dla ciebie coś kupiłam. Nic dla ciebie nie kupiłam. Wszystko macie. Dobra, także ja tu wszystko poogarniam i idę robić śniadanko. Dobra, słuchajcie, zabieramy się za śniadanie, bo jednak uznałam, że posprzątam przed śniadaniem, bo ja lubię jeść w czystości po prostu, więc dół mam już ogarnięty, zjem śniadanie i później posprzątam górę. I tak będzie najlepiej. To słuchajcie, mam tutaj tą bułkę bawarską, awokado, pomidorki koktajlowe, szczypiorek, cytryna. Z tego zrobię taką, no takie a la guacamole, taką pastę. Tutaj sobie w moździerzu rozgniotłam świeży pieprz, do tego sól i zrobię jeszcze jajko sadzone do tego. Także takie śniadanie proste, a mam na nie ogromną ochotę, bo awokado, jak mówię, nie jadłam już bardzo, bardzo długo. Także robimy. I śniadanko gotowe. Do tego zrobiłam sobie dzisiaj kaweczkę, cappuccino i idę jeść. Przygotuję sobie już obiad powolutku, ale jeszcze nie będę go robić. Na razie już Wam mówię, co sobie przygotuję. Tutaj gotuje mi się wywar warzywny, więc on pewnie będzie jeszcze się ze 3 godzinki pyrkał. A tutaj pokroiłam sobie drobno warzywa. Mam tutaj paprykę, pora, cukinię i marchewkę. I teraz to wszystko podsmażę na woku i to będzie farsz do moich pierożków, bo będą dzisiaj pierożki. Więc farsz też zrobię sobie wcześniej, wszystko podsmażę na woku. No i to będzie taki nasz warzywny farsz, więc to teraz zrobię, a później przyjdę do Was i pokażę Wam, co dokładnie dzisiaj będziemy na obiad robić.
Chwila, moment i farsz jest gotowy. Dodałam tutaj sosu sojowego, curry, pieprz i ten sos no fish, czyli ten substytut sosu rybnego. Później spróbuję, czy muszę jeszcze dodać soli, ale na razie to zostawiam, niech wystygnie i później będę się zabierała za pierogi. Także już farsz mam z głowy, tutaj wywar się pyrka, także na razie to tyle. Chwilę wolnego czasu i chcę Wam pokazać, że idę ćwiczyć, a pokazuję Wam swoją aplikację, ponieważ chcę Wam się pochwalić, że zaczęłam ćwiczyć i to jest moja aplikacja z zegarka. I tutaj możecie zobaczyć, że w marcu codziennie oprócz niedzieli, no i dzisiaj 13 to sobota, w ostatnią niedzielę miałam lenia i nic nie robiłam. A tak poza tym to wszystkie okręgi zamknięte. Zrobiłam sobie takie wyzwanie na marzec, że chcę przynajmniej 6 razy w tygodniu zamknąć wszystkie okręgi. A co za tym idzie, mam ustawienia, że chcę codziennie spalić 660 kalorii z ruchu, w tym 30 minut ćwiczeń i na nogach ustawiłam sobie 11 godzin. Także takie mam ustawione cele. Jeżeli chodzi o ćwiczenia, to staram się jednak robić w tygodniu więcej niż te 30 minut. W weekend jestem bardziej leniwa, więc zobaczymy, może skończę na 30, to wiecie, to wszystko w trakcie wychodzi. A jeżeli chodzi o ćwiczenia, jakie wykonuję, to zazwyczaj jest to orbitrek, możecie zobaczyć. Wczoraj był słaby trening, ale zazwyczaj jest to orbitrek albo jakiś trening funkcjonalny, albo właśnie tutaj łączę, bo często robię tak, że tak jak w czwartek zrobiłam sobie orbitrek, a później jeszcze chwilę robiłam sobie takiego funkcjonalnego, wiecie, typu rozciąganie. Takie, wiecie, takie nic specjalnego, ale i tak włączyłam sobie, jak widzicie, tylko 23 kalorie, bo tam, nie wiem, 10 minut się tam po orbitreku rozciągałam. Także dajcie znać, czy też się zmotywowaliście, zmotywowałyście do ćwiczeń. Ja się staram i słuchajcie, może to zabrzmi głupio, ale naprawdę odkąd kupiłam sobie ten zegarek, jest to dla mnie największa motywacja, żeby jednak codziennie te kółeczka zamknąć, a jeszcze jak mam w aplikacji dodanych znajomych i widzę ich aktywność, to też mnie to bardziej motywuje, żeby ruszyć dupsko. Także tak jak mówię, każdego motywują inne rzeczy. Mnie zmotywował ten zegarek, no i fakt, że mam orbitrek, więc jest mi o wiele łatwiej się zebrać, bo po prostu wskakuję na orbitrek, odpalam sobie serial. Teraz oglądam Dopasowani na Netflixie serial, więc zawsze jak w tle leci mi serial, to nie skupiam się na tym, ile czasu lecę na tym orbitreku, tylko zazwyczaj po prostu ćwiczę w trakcie oglądania jakiegoś serialu, programu czy YouTube'a.
Także no, tylko tyle chciałam Wam powiedzieć. Może trochę kogoś zmotywuję, żeby się ruszyć, bo ja akurat jestem osobą, którą ciężko zmotywować. Mnie raczej motywują rzeczy, właśnie tak jak ten zegarek, albo motywuje mnie też fakt, jak widzę, że moi znajomi ćwiczą i mówią mi, że idą akurat ćwiczyć, to mnie to też bardziej motywuje. Lubię, jak ktoś mi to mówi. Jak ktoś mówi, że ćwiczy z moich bliskich, to ja automatycznie chcę wstać i iść ruszyć ten tyłek. No dobra, także tyle z mojego wywodu. Idę sobie teraz troszkę się poruszać, bo jutro pewnie będzie słabo, bo jedziemy do mojej mamy, więc jutro nie zrobię pewnie żadnego treningu, ale zobaczymy. Jak mówię, nie spinam się. Dla mnie te 6 dni to jest i tak uważam, że duże osiągnięcie jak na mnie. Wiadomo, że nie są to jakieś hardkorowe treningi, jest to delikatne po prostu poruszanie się na orbitreku i czasami jakieś tam siłowe ćwiczenia, 2 czy 3 razy w tygodniu. Także tyle. Dobra, biorę kompa, idę na górę i zrobię trening, a później zabierzemy się za obiad. I taki mamy wynik na dzisiaj, 45 minutek. Zrobiłabym do godziny, szczerze mówiąc, bo się wkręciłam, ale już mi się laptop rozładował, a ja bez oglądania <laughs> albo słuchania czegoś nie lubię, więc uznałam, że to znak. Update jest taki, że do farszu dodałam świeżej kolendry jeszcze i słuchajcie, fajnie by było dodać jeszcze grzyby mung, ale nie mam, <laughs> więc trudno. I w ogóle tak sobie pomyślałam, że jeżeli nawet byście robili ten przepis i nie chciałoby wam się kroić tych warzyw, to możecie użyć mieszanki chińskiej, gdzie praktycznie są wszystkie te warzywa i do tego jeszcze grzyby mung, więc idealnie. Co więcej, zrobiłam ciasto jak na pierogi, dodałam 300 gramów mąki, do tego 160 ml ciepłej wody, pół łyżeczki soli, pół łyżeczki jeszcze dodałam curry i łyżeczkę oleju sezamowego. Teraz odłożę ciasto, żeby troszeczkę sobie odpoczęło i później rozwałkuję i będziemy faszerować. I będą to takie pierożki w stylu azjatyckim, które będą sobie ładnie pływać w bulionie. Ja zaraz ten bulion odcedzę i dodam tylko soli i pieprzu, bo uznałam, że nie będę go już doprawiać. Chcę, żeby on był taki właśnie warzywny. Oczywiście jak jecie mięso, no to możecie zrobić na mięsnym bulionie. Więc jak mówię, tylko sól i pieprz i odcedzę te warzywa. Dobra, ulepiłam już kilka pierogasów w takim kształcie. Ja w ogóle nie mam zdolności do lepienia pierogów, więc jak wy macie, to możecie zrobić coś bardziej na wzór chinkali czy coś takiego. Ja improwizuję, więc będzie tak. I tutaj gotuję wodę i ugotuję te pierożki na parze. Myślę, że już można pierwszą partię wrzucać.
I tak się prezentuje dzisiejszy obiad. Pierożki zalałam bulionem warzywnym, do tego odrobina kolendry i szczypiorku. I taki dzisiejszy obiad. Mam nadzieję, że będzie to pyszne. No i taki widok mi się podoba. I bierzemy się za kolację. Zanim Wam nagram kolację, to odebraliśmy właśnie z paczkomatu sól Epsom i chcę Wam ją polecić. To jest rzecz, którą moja mama często używa i właśnie zamówiliśmy 5 kilo dla niej i 5 kilo dla nas. I jest to sól, którą dodaje się do kąpieli. No, <laughs> wygląda jak zwykła sól, tak.
Do pomidorka też dobra.
Nie. Jest to sól, którą dodaje się do kąpieli. Na przykład jak, nie wiem, mieliście gorszy dzień i czujecie, że macie spięte mięśnie, albo jesteście po jakimś mocnym treningu i czujecie, że te mięśnie są spięte i chcielibyście się rozluźnić w wannie, to właśnie fajnie jest dodać taką sól. Tutaj jest napisane, jak ją rozrobić w wannie. 2 szklanki soli na wannę, że tak powiem. I tutaj też jest napisane, że jest ona dobra na różnego rodzaju schorzenia, stłuczenia, ukąszenia nawet, oparzenia, czy nawet bóle stawów, mięśni i jakieś bóle reumatyczne. I słuchajcie, kąpiel w wodzie z tą solą Epsom naprawdę rozluźnia, czujecie się po niej idealnie i idziecie spać jak małe dzieci, rozluźnieni, wypoczęci. Także taką ciekawostkę Wam pokazuję, że właśnie zamówiłam na Allegro 5 kilo dla mamy i 5 kilo dla nas.
Ja idę zaraz testować.
Dajcie znać, czy kiedyś, tak, bo Piotrek będzie pierwszy raz, ja u mamy się kąpałam w tej soli.
No.
Piotrek będzie pierwszy raz, więc zobaczymy, jakie będą relacje, jak będzie się czuł po takiej kąpieli.
Tak.
I dajcie znać, czy słyszeliście kiedyś o takiej soli, a może używaliście takiej soli do kąpieli.
No właśnie.
Dobra.
Mnie ostatnio skorpion ukąsił. Mam nadzieję, że mi pomoże.
Weź, mózg cię chyba ukąsił. <laughs> Dobra, ja idę robić kolację.
Skorpion!
Dobra, już wracam do tej kolacji. Dzisiaj nie będzie nic specjalnego, ale mam ochotę na coś słodkiego, a dawno nie jadłam kaszki mannej, więc zrobię sobie dzisiaj kaszkę manną. Akurat mam mleko 0,5% i do tego ostatnio w Biedronce kupiłam deser kokosowy o smaku słonego karmelu. Słony karmel to jest mój ulubiony smak słodkości, więc uznałam, że muszę spróbować, już go <laughs> otworzyłam i spróbowałam. No taki wiecie, pewnie drugi raz go nie kupię, ale dzisiaj dodam sobie go do kaszki mannej, więc będzie kaszka manna z dodatkiem tego deseru kokosowego, do tego banan i trochę masła orzechowego. I taka prosta, słodka kolacja.
I kolacja gotowa. Dałam sobie trochę tego jogurtu, niecały banana, trochę masła orzechowego i tyle. Nie będę dzisiaj nic wydziwiać, mam ochotę na coś słodkiego, więc będzie taka kaszka manna. I to by było tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy film. Mam nadzieję, że przepisy Wam się podobały, że któryś z tych przepisów użyjecie, wykorzystacie. Jeśli tak, to dajcie mi znać w komentarzu i dziękuję Wam jeszcze raz bardzo za oglądanie. Widzimy się za tydzień w kolejnym filmie. Trzymajcie się cieplutko, bądźcie zdrowi. Pa, pa!